Zespół Szkół imienia Króla Władysława Jagiełły w Lidzbarku zorganizował spotkanie z lokalnymi przedsiębiorcami oraz przedstawicielami samorządów. Miało ono na celu omówienie szeroko pojętej współpracy ze szkołą.
Dzisiejsze spotkanie związane z, ze współpracą Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Zespole Szkół imienia Króla Władysława Jagiełły w Lidzbarku, a lokalnymi przedsiębiorcami wiąże się przede wszystkim z rozwojem miasta i gminy Lidzbark poprzez zatrudnienie potencjalnych absolwentów Zasadniczej Szkoły Zawodowej na lokalnym rynku pracy. Dzisiejsze spotkanie, w, których, w którym uczestniczy, uczestniczą przedstawiciele lokalnego rynku pracy z branży i tekstylnej, i branży budowlanej oraz branży ogólnie rozumianej jako meblarska, wiąże się z podjęciem działań w kierunku tworzenia klas patronackich. Klasy patronackie mają swoją historię i niewątpliwie wpisują się w rozwój szkoły.
Dyrektor Andrzej Piątkowski uważa, że takie spotkania mogłyby z powodzeniem odbywać się cyklicznie, a ich efekty przyniosą korzyści zarówno szkole, pracodawcom, jak i lokalnym samorządom.
Mogą przede wszystkim wpłynąć na jakość kształcenia, jak również na uwzględnienie oczekiwań przedsiębiorców, tych, które, tych kompetencji, które są niezbędne do dalszego kształcenia oraz zatrudnienia w ich firmach. Myślę, że to cenna idea, niewątpliwie będzie miała znaczenie dla rozwoju szkoły. Natomiast współpraca w zakresie samorządu terytorialnego związana jest z możliwością przekazania rzetelnej wiedzy o rynku pracy oraz o kształceniu zawodowym naszym gimnazjalistom miasta i gminy Lidzbark.
Dodatkową korzyścią, tym razem dla absolwentów szkoły, jest możliwość łatwiejszego znalezienia zatrudnienia na lokalnym rynku pracy.
Poniekąd dużo, dużo bardziej istotnych.